Cześć, jestem T-Max. Czy tak jak ostatnio jest box PvP, emocje, ryzyko, <laughs> na pewno. I wiecie co? Biorę tę klatę 27. To jest moja najkosztowniejsza rzecz. No bo nie mam bardziej drogiej rzeczy. Nie mam droższej. To jest klata Harley, poziom 27. I słuchajcie. Nie, nie ma rozdania. Uhu. Nie, po prostu ja to wystawiam na rynek. Słuchajcie, założę się, że sporo osób z was nie jest zainteresowana często moimi odcinkami. Ale to może się zmienić, ponieważ właśnie wy możecie napisać komentarz, który będzie miał treść na przykład taką, żeby po prostu, jaki na przykład mogę być content, co mogę nagrywać, <laughs> przepraszam. I w ten sposób po prostu mogę mieć coś, co po prostu będzie was bardziej interesowało, dlatego serdecznie zachęcam do pisania takich komentarzy, a ja przechodzę do odcinka. Dobra, jesteśmy już... Gdzie jesteśmy? Zawsze tutaj byliśmy. Wystawiam sobie tę klatę za 500 milionów. Jezu. <gasps> Jezu, ja prawie za 500 tysięcy to wystawiłem. Ja bym to zrobił tak o. Wystawiamy za... O, słuchajcie. Ile to jest warte? 1, 2, 3, raz, 2, 3. To będzie jeden ogromny bilion. Albo tam miliard. Jak zwą, tak zwą. Także no. Tyle, ile mniej więcej ma ten agro, to będzie takie 1, 1, 1, 1, 0, 0, 0, 0, 1. Na pewno tę jedną kotwiczkę można rozdać. Dlatego na nią też spróbuję zrobić mały konkursik. Będzie to właśnie teraz, ponieważ robię konkurs na kotwiczkę, która ma bardzo fajne działanie. Zobaczcie sobie. Na pewno już oglądaliście parę filmów właśnie z czymś takim. Walicie kotwiczkę i bach. Trochę jak wędka surfera na Anarchy G, ale mi się to bardzo podoba, jak to wygląda. Ja bym sobie ściągnął to wszystko. Sobie pochował do eceków. Jakich eceków? Co ja gadam? Weźmy sobie jeszcze... O, tutaj na pewno moje kity VIPa były. Ale no cóż, są? Nie. Dobra, oddajemy sobie to wszystko tutaj. Bo było naprawdę ciekawie. Swego czasu. Dopóki nie umarłem. Ale w dobrej sprawie, no nie powiem, no. Nie powiem, że nie.
Ja sobie to wszystko dam do kosza, bo nie mam gdzie tego dać. Trochę mi olśniło teraz. Słuchajcie, ja bym zrobił tak. Biorę jakiś tam set. Wezmę sobie na przykład ten set 17. Set 17, słuchajcie. LK 16 oczywiście. Ale uwaga! To będzie naprawdę ryzykowne, bo ja się niemal zastrzelę, jeżeli to się nie uda. Biorę kilof 26. Ja to biorę, ja was nie kłamię. Proszę bardzo. Kilof 26. To nie jest clickbait. Ja naprawdę mogę na tym dużo stracić, bo wyobraźcie sobie, co by się stało, gdybym przewalił z tym. Musimy sobie jeszcze wziąć jakiś miecz. A niech to też będzie miecz 26. Tylko słuchajcie, wiecie, co się stanie? No poza tym, że się zastrzelę. <laughs> Oczywiście nie dosłownie, żeby nie było. Nie, nie dosłownie. Nic w tym stylu. Weźmiemy sobie koksa. Tak, że gdyby się nie udało. Antyweba. To chyba wszystko będzie. Dobra, bez totemu, bez totemu. Nie wiem, coś tu się stało, coś się zbugowało. Jesteśmy już chyba w miarę przygotowani na totalną rozwałkę. <laughs> Dobra, tutaj fajerwerki będą. Sobie weźmiemy jeden stack. No więc co my tutaj jeszcze potrzebujemy w sumie? Koks, kotwiczka, antyweb. Lecimy. Jeszcze niemal zastrzelę, jak mi się nie uda z tym. Patrzę, czy nikt mnie nie śledzi. Ja bym na kwarc poleciał. Chcę zobaczyć, ile uda mi się zarobić na czymś takim. Muszę sobie to teraz wyrąbać. Ja, słuchajcie, się tak boję. Ile kasy z tego? A dobra, słuchajcie, nie, ja się za bardzo boję. Oj, właśnie o tym mówiłem. Ja mówiłem o tym, ja mówiłem o tym. Ja się za bardzo przestraszyłem. Przepraszam was. Kogo to trochę nie zaskoczyło. Kogo to trochę nie zadowoliło, że nie daję tego, czego byście chcieli. Ale słuchajcie, ja się za bardzo boję. No to są kosztowności, no to nie jest tanie. Słuchajcie, no to nie jest tanie, to nie jest za darmo.
Dobra. Praktyczne ity. I tylko kosztowności, proszę. Chowamy to sobie. No tak wolałem na wszelki wypadek sobie coś tam wziąć, żeby w razie co uratować sobie tyłek, ale widzę, że jakoś tak specjalnie mnie nie grzeje. Jakoś tak specjalnych kłopotów nie miałem, choć mogłem mieć. Więc wolałem się tak zabezpieczyć troszeczkę. No, to jeszcze wszystko chowamy. No jestem bardzo zadowolony z tego. Że tak, nie, nawet właśnie za to nawet, że po prostu się przełamałem. Bo nie jedna osoba by się chciała przełamać, ale no. Nie przyszło jej tego zrobić. Mamy jeszcze ten szelk. Albo w sumie zostawmy sobie te fajerwerki. Czemu nie? Tylko kosztowności i praktyczne ity. Dobra. Ja bym sobie odebrał kit dziewiątkę. Wracamy do korzeni, baby. I polatamy sobie, coś tam porobimy. Na pewno coś tam się znajdzie do robienia. Ale po ostatnim odcinku... Nie! Nie! Mój biedny miecz. Nie. No i dobrze, dobrze. <laughs> Szybko uciekamy. O, wolny generator. Ale mam plan! Słuchajcie. Za 4 minuty 29, ale to jest zrobimy inaczej. Słuchajcie, ja bym zrobił tak, że ja się ukryję w jakimś generatorze i po prostu będę bić gracza. Jak ktoś mnie wykopie, to po prostu ja lecę na niego. A ty tak chcesz to. Spoko. Okej. <laughs> Ej! To przestało być śmieszne. Bardzo szybko się kopie i zarabia z takim kilofem 26, ale ja tam dalej się boję to wykorzystywać. Ale zobaczcie, jaka wysoka jest w ogóle ta mapa. Wydaje mi się, że to jest taka lekka przesada, jeżeli chodzi o to. Dobra. Słuchajcie, to jest jakoś mega OP. No nie. Może, że typo to wystawił za 5 milionów. No chyba go Bóg opuścił.
Dobra. Wstajmy sobie tutaj i zobaczmy na rynku. Tak dokładniej. Kapitan Ameryka za 100K. Znaczy mnie to jakoś mogę nie zadowoli, ale spoko, spoko, spoko. Ja bym chciał się jakoś tak mega poczaić na ten miecz dwie twarze. Właśnie, to jest poziom 28. Prawie najlepszy na serwerze, to i tak jest w miarę dobra cena. Bo takie najlepsze Sigmy to naprawdę po, nie wiem, 5, 5, co najmniej 5 bilionów, przynajmniej miliardów. Jak zwą, tak zwą po raz kolejny. No, nic mylnego. Ciekawe tu nie jest. Bez komentarza z tym. Szczerze nie wiem, po co jest coś takiego, taki system już się utworzył. Że ludzie po prostu wzajemnie się obrażają na po prostu na takim rynku. Wystawiają jakieś itemy, nawet czy to mocne, czy to słabe, które po prostu mają nazwę obrażające kogoś. Po co? Po co, ja się pytam? Bo to bezsensowne. Czekajcie, to jest 50. To jest za 450 milionów, kumacie to? Kumacie to? Bo ja nie. O, stoi sobie tutaj moja klata. 27. No dobra. Trochę się nudno robi, więc pójdźmy się z kimś bić. Najlepiej to tak tutaj o, za linią. Czegoś tak czekać na typa jakiegoś. Ale, ej, ja tego nie kumam. Co to się stało? Ja nie kumam w ogóle. Nie wiem. Coś się tutaj stało na pewno. Mam nadzieję, że odcinek się podobał. I narka.